Pisałem tą książkę przez rok. Oczywiście nie tylko w tej książce jest o zespole, no bo mogę powiedzieć, że pretekstem też do napisania tej książki było dwudziestopięciolecie zespołu Armia, w którym gram i, i też właśnie oni zaproponowali, żeby może jakąś książkę taką, niby chętnie wydali książkę. Ja sobie pomyślałem, bo ja już od wielu lat robiłem takie notatki i pomyślałem sobie, że teraz no to w takim razie jest okazja, no to i ten film, i książka. Ale też to nie jest tak, że to jest tylko o muzyce, tak jak ten film, że trzeba się tam męczyć, nie? Ale y, y, jest y, dużo też o tych czasach, y, o zamierzchłych epokach, nie? O latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, gdzie no, jest to zupełnie inny, inny czas, nie? Bo ja od jakiegoś czasu, tak jak reflektuję nad tym życiem, to zacząłem dzielić czas od, od internetu, od czasu przed i po internecie, o tak, więc to są, jest tu połowa książki, to jest o tych wspaniałych czasach, jak to się mówi, przed internetem, o tak bym powiedział, nie? Teraz żyjemy w epoce upadku tak zwanej